Cześć, witam Was serdecznie, Maciek z tej strony. Jesteśmy teraz u mnie na ganku, to jest zimowisko takie moje ciepłe, gdzie tu trzymam takie bardziej ciepłolubne rośliny. No i co? I troszkę się tu zmieniło, niedużo, bo niedużo, ale coś tutaj wykombinowałem, chciałem Wam pokazać. Takie zimowisko dla kaladiów i alokazji, no zaraz, no idziemy tam. Maciek to taki majster, że w ogóle tutaj powaliłem dziur w ścianie, powierciłem kołki i to tak trochę dziadowsko wyszło, ale jakoś ta półeczka, jak już są na niej rośliny, to jakoś to wygląda. Kaladiumki mają tu cieplutko, jak widać nawilżacz pracuje, zwilża sobie powietrze. Alokazja Sarian, odżyła alokazja Zybrina, małe tytany widać, kolokazję Noble Gigante, alokazję Poli. Poli w takich warunkach fajnie rośnie, szybciej zaczęła rosnąć. No i inne kaladiumy. No, alokazja Tigrina. Co my tu jeszcze mamy? Tu też tytanek. No taki biedny, ale on zaraz tu wypuści z boku nowy listek. Alokazja Macrorhiza variegata. Sadzoneczka, ładna roślinka. Nowy nabytek, alokazja Black Velvet. Ukorzenia się. No i tak wygląda ta półeczka. Lampa to jest świetlówka LED 42 W. Barwa 6,5 tysiąca kelwinów. Czyli tak jak widać taki zimny biały, tak? Białe światło. Dodatkowo jeszcze tutaj na tą półkę trafiły większe rośliny, te alokazje, które stały na parapecie. Tutaj mamy Typhonodorum lindleyanum, inaczej banan wodny. To jest roślina z rodziny obrazkowatych. Wygląda jak mieszanka właśnie banana i alokazji, a rośnie w wodzie. Tu jest normalnie błotko. Widać po glonach. Bardzo mokre podłoże. Dlaczego ma liście obcięte? Przyniosłem ją z dworu, postawiłem na parapecie. Przyszło piekące słońce. I wiadomo, od szyby to dwa razy mocniej. Zostały tam te liście popalone. Teraz stoi tu od jakiegoś czasu, chyba od 2 tygodni, i zaczął wypuszczać właśnie takie fajne, zdrowe listki. Tu widać, idzie następny.
Taki mały idzie. No i alokazja, którą ostatnio przesadzałem, New Guinea Gold. Przyjęła się, też wypuszcza liść. Sarawakensis Yucatan Princess. Alokazja Macrorhiza Borneo Giant. Nowy liść. Jednocześnie chcę powiedzieć listek i liść i się tak jakoś mylę. Widać gutację, jak krawędziami liści oddaje wodę. Jest tu parno, gorąco. Caladium Frog in the Blender jest naprawdę piękne. Alokazja Portora też pięknie popalona, ale idzie. Wyszedł kolejny liść, już ładny. To jest po przesadzeniu właśnie też taka sama sytuacja jak z Typhonodorum. Też popalona od szyby. Tak działa szyba. No i alokazja Lauterbachiana też wypuszcza listek. No co mamy na parapecie? Na parapecie już Xanthosoma violaceum w gruncie kompletnie nie chciała rosnąć. Przygniwała, zastopowała i nie rosła. Przesadziłem tylko do donicy. Donica nagrzewała się od słońca. Momentalnie wywaliła do góry. Tu mały pielgrzym madagaskarski. Od tygodnia tutaj. Wcześniej stał pod dużym Maureli. No tak wygląda, no. Co będę więcej mówił. Alokazja Venti. Kolokazja Blue Hawaii. Proszę. Też działanie słońca. Kolokazja Mojito, malutka. Kolokazja Black Ripple. Kolokazja Black Magic też już tutaj trafiła. Chcę, żeby bardziej się ukorzeniły i wzmocniły przed zimniejszymi nocami. Kolokazja Kona Coffee.
No i tutaj dwa banany. Tutaj odżył Siam Ruby. Już tutaj zostaną. I Grand Nine. Grand Nine byłby już dużo, dużo większy, gdybym nie spierniczył początku sezonu. Wsadziłem go w maju do gruntu i po prostu korzenie zgniły. Przestał rosnąć, no i taka tego jego sytuacja była. Z powrotem trafił do donicy na słoneczko. Jak widzicie, odrósł. Jest na jednym z filmów pokazane, że to była praktycznie sama bulwa. Tak, z takimi zaczątkami tych, jak to się mówi, odrostów. Jest zdrowiutki, ładny, żyje. No i chciałem się Wam pochwalić jeszcze właśnie przed chwilą na egzotyczną działkę, na kanał Egzotyczna Działka. Witek wrzucił film o swoich roślinach, a tymczasem dzisiaj od niego do mnie trafił właśnie banan z Malezji, którego przywiózł z Malezji. Witek nie jest pewny do końca, co to jest, ja nie jestem pewny. <laughs> Się śmieję, nazwę tego banana Witek. Po prostu. <laughs> Nie, żartuję. No, niech podrośnie, wtedy będziemy myśleć, co to jest. Prawdopodobnie Musa interans, tak, Witek? No to by było na tyle. Jeszcze mam tutaj miejsce przygotowane. Stolik, naświetlacz 50 watów na inne rośliny, które tutaj trafią. Tak to ogólnie wygląda. Jak widać, już z przegrzania świetlówka się sama automatycznie wyłączyła. W tej chwili jest tutaj 29 stopni. Prawie. Prawie 30. Nie wiem, czy to będzie widać. Od szyby grzało. Teraz już jest wieczór. Działa grzejnik, ale właśnie teraz, w tym momencie ja go zakręcam, żeby temperatura spadła, bo rośliny nie mogą mieć non-stop takiej samej temperatury. Troszkę jednak leciutki spadek o te 5-10 stopni w nocy jest wskazany. O, także to by było na tyle. O, znowu się zaświeciła. I tak będzie wyglądało to zimowisko w ciepłym klimacie. A dodatkowo jeszcze tutaj zapomniałem Wam powiedzieć, są nasiona bananów, o których jeszcze nie będę mówił. Tutaj się Próbuję ukorzenić bulwki alokazji Pink Dragon. Gdzie one są? O, tutaj jest taka malutka, nie wiem, czy ją będzie widać. To tycie, to tutaj takie coś. Jak ktoś nie wie, jak wygląda Pink Dragon, to wujek Google wszystko powie. A tutaj są trzy mini szklarenki z nasionami Trachycarpusa fortunei, które jeszcze nie wzeszły, a już są posiane chyba od 2 miesięcy. Do tej pory były na zewnątrz w szklarence, tej foliowej, a teraz tutaj. To nic. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję. Cześć.